Czujecie? To swąd przepalonych pieniędzy.
Chcemy, aby każdy kibic, każdy widz mógł przeżyć piękne, wspaniałe, sportowe święto.
Być może pamiętacie, pewnie nie, że dwa lata temu w Krakowie odbyły się tak zwane Igrzyska Europejskie. Impreza o niskiej randze sportowej, za to bardzo wysokiej randze dla naszego budżetu. Organizacją zajmowało się dwóch Jacków, Sasin i Majchrowski. Wydano kupę kasy, niemal dwa miliardy złotych, czyli kilkukrotnie więcej niż zakładano. I niedawno Najwyższa Izba Kontroli prześwietliła organizatorów i to, jak gospodarowali naszymi pieniędzmi. No i cóż, tam gdzie Majchrowski i Sasin, tam pieniądze palą się, że hej.
My half.
Lista błędów i nieprawidłowości ujawniona przez N I K jest długa. Skupmy się na kilku najważniejszych. Po pierwsze, igrzyska organizowano tak, że ostateczną listę dyscyplin sportowych zatwierdzono dwa dni przed rozpoczęciem imprezy. Rozumiecie? Na dwa dni przed rozpoczęciem Igrzysk Europejskich było dopiero wiadomo, kto, w jaki sposób i gdzie będzie rywalizował. Ale bałaganu i chaosu było znacznie więcej, bo ten pośpiech sprawiał, że organizatorzy potykali się o własne nogi, gubiąc przy tym publiczne pieniądze. Na przykład nie zrealizowano wszystkich inwestycji, które miały zostać przeprowadzone w ramach imprezy, a te, które udało się zrealizować, często kosztowały więcej niż zakładano. Ale teraz największy hit. Otóż koszt produkcji biletów oraz systemu sprzedaży był wyższy niż wpływy ze sprzedaży biletów i to o siedemset tysięcy złotych. Rozumiecie? Więcej wydano na produkcję biletów niż za nie zapłacili kibice. Przecież to jest nie do wiary. A uwierzycie w to, że znaleziono trzech sponsorów? Ale były to spółki Skarbu Państwa, czyli niby sponsorzy, a tak naprawdę znowu sięgnięto po nasze pieniądze. Pieniądze publiczne. Aha, coś co już nie jest nawet śmieszne, to to, że organizatorzy nie płacili w terminie wykonawcom, prywatnym firmom, zwykłym ludziom. Według N I K ponad połowę zbadanych należności spółka uregulowała po terminie. W przypadku siedmiu faktur dotyczących usług cateringowych wartych w sumie niemal osiem milionów złotych, spółka musiała zapłacić sto tysięcy złotych odsetek za zwłokę. A więc najpierw narazili na straty prywatne firmy, a potem my, podatnicy, płaciliśmy kary za ich opieszałość. Aha, organizatorzy nadal grzebią się z rozliczeniem dotacji i nie mogą skończyć od półtora roku. To oznacza, że spółka, która dawno temu zakończyła swoją działalność, tak naprawdę wciąż działa, a jej pracownicy pobierają sute pensje. Więc tak naprawdę ten koszmar się nie skończył. No i co? No i zamiast sukcesu sportowego będziemy mieć zgłoszenie do prokuratury. Kontrolerzy N I K u już je szykują i będzie dotyczyć wyrządzenia Skarbowi Państwa szkody majątkowej wielkich rozmiarów, między innymi przez prezesa i byłego wiceprezesa zarządu spółki Igrzyska Europejskie dwa tysiące dwadzieścia trzy.
Konkretnie chodzi o opłatę za prawo do organizacji igrzysk. Organizator był zobligowany do tego, aby kupić je po najkorzystniejszym kursie euro. Spółka jednak nie prowadziła w tym temacie żadnych negocjacji, tylko po prostu zleciła przelew przy takim kursie, jaki był w dniu transakcji, przez co utopiła co najmniej dwa i pół miliona złotych. Nie swoich oczywiście.
Niech zwyciężają najlepsi!